Jeden poprawnie. Jeden poprawnie. Dwa poprawnie. Jeden poprawnie.
Czyli możemy tak. No tak, tak i tak.
Jeden poprawnie.
No.
Jeden poprawnie.
Wydaje mi się, że ten jest poprawnie. Ale nie, nie zapewne. Tam to nie wiem, no nie wiem, dobra, zróbmy tak. I to zróbmy tak.
Jeden poprawnie.
No, jak to jeden cały czas?
To teraz już totalnie nie wiem, co. Przecież cały czas coś jest nie tak.
Zero poprawnie.
Dobra.
Zero poprawnie. Jeden poprawnie.
Dobra, czyli ten jest poprawnie.
Już wiem nawet, gdzie będzie drugi.
Czyli ten tutaj? Nie wiem, się na tą fantą, czy on jest dobrze, czy jest źle. Zrobimy to tak.
Dwa poprawnie.
Dobra, to wiem, który.
Jeden poprawnie.
Ja wiem, który. To musi tak stać.
Nie musi.
Musi. No już była, czyli może będzie fanta. Tak? Może, ale to fan, no.
Trzy poprawnie.
No, dobrze.
What? Wystarczy jeden zamienić i będą wszystkie dobrze.
Dwa poprawnie.
Mhm. Kurde, może się powie. Dobra.
Jeden poprawnie.
Fuck. Kiedy? No nie, teraz już się zamieszało w głowie. Czy to tak samo?
Jeden poprawnie.
Fuck! <laughs> Wróciłem do
To nic. Teraz tak. Kiedy to użyłam, a ty to przestawiałeś. To musi być na środku, to było dobrze. Czyli teraz zamienić to z tym.
Jeden poprawnie.
No.
Musi być tu, a to musi być tu.
Zero poprawnie.
To jest tu, to jest tu, to jest tu, to jest tu. Nie, to było to, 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 to.
Trzy poprawnie.
Co ty chrzanisz?
No.
Dwa poprawnie.
No, oczywiście, że tak.
Okej, czyli dobra.
Czyli tak. I teraz myślę, że może to.
Jeden poprawnie.
Oj. Oj, oj, oj.
Jeden poprawnie.
No co jest? Ona jest zepsuta.
Czyli to było na środku. Czy ten był dobrze? Sprawdźmy teraz to.
Wszystkie poprawnie.
No stówę bierzesz.